Dzień dobry, witam Państwa serdecznie i zapraszam na rozmowę z Markiem Gołkowskim z Rady Miasta.
Witam Państwa serdecznie.
Dodam na wstępie, że sponsorem naszej rozmowy jest firma JMK Investment, wykonawca inwestycji City Corner. A my wracamy do rozmowy. Będziemy rozmawiać o bieżących sprawach ważnych dla wszystkich.
Tak, żeby nie było wątpliwości, zacznę od razu w ten sposób. Sława Ukrainie! Herojam sława! Tak powinniśmy witać wszystkich Ukraińców, dlatego że to dzisiaj jest ich zawołanie bojowe. To im dodaje odwagi, dodaje im męstwa, a tego im dzisiaj bardzo, bardzo potrzeba. Jeszcze raz powtarzam. Sława Ukrainie! Odpowiada się herojam sława, czyli chwała Ukrainie, chwała bohaterom.
Dobrze, to my zaczynamy trudnym pytaniem, czym jest wojna
No tak.
w odniesieniu do...
Dzisiaj tak raczej uśmiechu nie będzie za bardzo, za dużo. Przede wszystkim musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, czym się różni pokój od wojny. Bo tak naprawdę nie zadajemy sobie tego pytania. Wydaje nam się, że wojna to jest wtedy, kiedy jest ogłoszona. Kiedy jeden kraj wypowiada drugiemu krajowi wojnę i wtedy mamy wojnę. Natomiast w rzeczywistości, jak się dobrze przyjrzymy istocie pokoju i istocie wojny, to okaże się, że pokój to jest pełnia praw, współpraca i współczucie jednym wobec drugich. Natomiast wojna rządzi się absolutnym brakiem praw. Także jeśli myślimy o wojnie, nie liczmy na to, że ktokolwiek będzie przestrzegał jakichkolwiek przepisów, że będzie respektował jakiekolwiek przepisy. Dlatego tak ważne jest to zrozumieć w tej chwili na Ukrainie, bo tam nie ma żadnej operacji. Tam jest najprawdziwsza wojna przeciwko państwu ukraińskiemu, niezależnemu i przeciwko ludziom, przeciwko Ukraińcom, którzy zechcieli mieć swoje własne państwo.
No, dokładnie. A my teraz porozmawiamy o motywacji Putina.
No właśnie, najprostsze pytanie z możliwych. Po co Putin to zaczął? On tę swoją prawdę wyłożył już wiele lat temu w Monachium, kiedy powiedział, że największą zbrodnią był upadek Związku Radzieckiego i on powinien Związek Radziecki odbudować. Teraz dokłada następne elementy do tego swojego, do tych bzdur, do tych kłamstw. To znaczy twierdzi, że on jest spadkobiercą zarówno Związku Radzieckiego i Rosji carskiej, czyli jest tym carem, który odbuduje Rosję w granicach z XVIII wieku.
No tak.
Teraz jakby powiedział jeden z polskich felietonistów, Stefan Kisielewski, już nieżyjący, jakie to były granice, koteczku? Gdzie one przebiegały?
Po trzecim rozbiorze?
I co odpowiada?
XVIII wiek? No to sprawdźmy, gdzie przebiegały granice Imperium Rosyjskiego w XIX wieku. Nagle okaże się, że to dużo, dużo dalej na zachód od Sochaczewa. Nagle okaże się, że Kalisz to jeszcze było Imperium Rosyjskie. To jeszcze był zabór rosyjski. Także naprawdę trzeba zwracać uwagę na to, co chce Putin zrobić.
Mało się mówi o tym w Polsce, przyznam szczerze.
W moim pojęciu, w momencie, kiedy i Putin, Łukaszenka, bo w tej chwili należy mówić już o duecie, oni podjęli decyzję o wojnie. To znaczy nie ma żadnych praw, jest tylko brutalna siła. Proszę zwrócić uwagę, że w tej chwili Putin ma przeciwko sobie praktycznie cały świat. Nieliczne państwa, na przykład Węgry, nasz przyjaciel, i inne popierają albo nie występują przeciwko temu, co robi Putin. Cóż to oznacza? Oznacza to, że on cały czas czuje, że ma wolną rękę, że może robić co chce. Proszę zwrócić uwagę, że on od 2000, znaczy to co mówię, od 2008 roku, od lat 90., wliczając to wojny czeczeńskie, bez przerwy walczy ze swoimi sąsiadami i włącza w Rosję wszystkich swoich sąsiadów. I w tej chwili ta wojna, która została przez nich zaczęta, przez Putina, przez Łukaszenkę, przez otoczenia Putina, ja to rozumiem w ten sposób, oni już nie żyją. Ponieważ oni wiedzą, że jeżeli przegrają tę wojnę, oni zostaną straceni, zostaną zamordowani. W związku z czym nie mają żadnych hamulców.
I nic do stracenia.
W tej chwili, proszę zwrócić uwagę, grożą bronią jądrową, grożą wojną jądrową.
Tak.
Pamiętajmy o tym, że mamy do czynienia z pewnego rodzaju szaleńcem. To znaczy raczej my jako NATO, my jako Europa bez wojny jądrowej nie wygramy z nim. Więc powstaje pytanie, kto może z nim wygrać? Moja odpowiedź jest następująca. Jego właśni współpracownicy. W Rosji jest tradycja mordowania carów. To nas może uratować przed wojną jądrową. Jeżeli nie, boję się myśleć.
No to teraz wiedząc już o tych planach i wpisujących się w tym granicach Polski, my i wojna, jak się zachować?
No właśnie. Dwa etapy. Pierwszy etap to jest etap stresu, który w tej chwili w nas wywołuje możliwość pojawienia się wojny. Co dzień oglądamy godzinami informacje o mordowaniu ludzi, o bombardowaniach, o atakach rakietowych, o kolejnych zmarłych. Nie dajmy się zwariować. Tej wojny na razie u nas nie ma.
Współczujmy Ukraińcom jak najbardziej. Znajmy wszystkie możliwe informacje, ale sprawdzajmy źródła. To znaczy pytajmy innych, co o tym sądzą. Nie mówmy, wiesz co, a na Ukrainie to, to, tamto. Nie. Zapytajmy, czy słyszałeś, że na Ukrainie coś takiego było? A skąd to wiesz? A z tego źródła, ja z tego źródła, no to może rzeczywiście tak jest. Wtedy będziemy wiedzieli, co jest tak naprawdę, co jest grane na Ukrainie. I strasznie ważna sprawa. Wyznaczajmy sobie, żeby nie zwariować, krótkoterminowe, pojedyncze cele. Codziennie zrealizujmy jakiś cel, cały czas słuchając, cały czas dowiadując się, będąc gotowym. Wtedy będziemy przygotowani na wszystko.
I pomagajmy naszym sąsiadom, którzy już są tutaj.
No właśnie. Pomagajmy naszym sąsiadom. To jest nieprawdopodobnie, nieprawdopodobnie ważne. Dlatego, że bez naszej pomocy Ukraińcom, po polsku mówi się przyjąć pod swój dach. Więc musimy ich przyjąć pod swój dach. I miejmy świadomość, co to znaczy. Nie przyjmujemy ich pod swój dach na noc. Bardzo możliwe, że przyjmujemy ich na długie miesiące. Albo w ogóle na lata, a może na zawsze. Więc otwórzmy przed nimi swoje serca. Sprawmy, by się poczuli w Polsce, w naszych domach, jak w swoim domu. Oni w tej chwili tego szalenie potrzebują. To jest sfera emocjonalna. Sfera gospodarcza to jest taka, zapewnijmy im miejsce do spania takie, jak sobie zapewniamy. Zapewnijmy im ubranie takie, jak my nosimy. Z bardzo prostego powodu. Niech nie czują się wyłączeni, niech nie czują się wykluczeni. Damy radę na 100%. Na tyle jesteśmy bogatym społeczeństwem, byśmy udźwignęli pod własnym dachem, choćby na całe życie, jeszcze kilka osób, które wydają nam się obce, ale wcale obce nie muszą być.
No tak, miejmy nadzieję, że chociaż troszeczkę pokazujemy, że nam się to udaje. Ważnym elementem tego naszego wspólnego życia jest szkoła i edukacja.
No, tu dochodzimy do najbardziej newralgicznego tematu. Kto ucieka? Kobiety i dzieci. Co zrobić? Najprostsze rzeczy, jakie możemy zrobić. Przyjęliśmy pod swój dach, nakarmiliśmy, damy spanie. Dajmy zarobić. Dajmy zarobić.
No tak.
My z własnych pieniędzy dajmy tym ludziom zarobić, tym kobietom zarobić. Pomóżmy im znaleźć stałą pracę. Mam nadzieję, że władze polskie, tak jak decydują o bezpłatnym leczeniu dla Ukraińców, tak samo bez najmniejszego problemu przyjmą dzieci do szkół, do przedszkoli. Więc wtedy kobiety będą miały czas się sobą zająć.
Pomóżmy im, nie wiem, pójść do fryzjera, pójść do kosmetyczki, niech one poczują się, że żyją w normalnym świecie. To jest szalenie ważne, bo one utrzymują kontakt również ze swoimi mężami, którzy walczą. Z mężami, z braćmi, z ojcami. Najważniejsze jest to, że taki człowiek, który walczy, jak usłyszy od żony, słuchaj, jest super, Polacy pomagają, nie mam żadnych problemów, mam gdzie spać, mam co jeść, dziecko chodzi do szkoły. Facet od razu jest spokojny, on przestaje kręcić głową tak jak my w tej chwili, nie wiedzieć, co zrobić, tylko musi się koncentrować na tym, co ma robić, czyli koncentrować się na walce. I to są rodzice, teraz dzieci. Dzieci muszą pójść do szkoły, róbmy to szybko, żeby jak najszybciej poszły do szkoły, niech mają rówieśników, zapraszajmy inne dzieci. Organizujmy spotkania z naszymi dziećmi, niech się wtedy szybko uczą polskiego. Dzieciaki chłoną jak gąbka.
Tak.
Bez najmniejszego problemu nauczą się bardzo szybko języka polskiego. Niech się dobrze poczują. Niech poczują się jak u siebie w domu. To jest nieprawdopodobnie ważne. Jeżeli potrzeba, nauczyciele, lekarze, farmaceuci, wszyscy udzielą pomocy. Ja już w tej chwili w Sochaczewie od wielu osób, ponieważ ja się zajmuję pomocą na Uniwersytecie Warszawskim, jesteśmy związani z Ukraińskim Domem w Warszawie. Przekazujemy im, no nie uzbrojenie, bo tego nie możemy, ale elementy umundurowania taktycznego, elementy wyposażenia taktycznego żołnierzy.
No.
To wszystko przekazujemy, to wszystko od razu jedzie na Ukrainę. Oni walczą za nas.
Tak. Bądźmy częścią tej walki.
Oni walczą za nas. Jeśli oni padną, my jesteśmy następni.
No, jak już powiedzieliśmy, granice bardzo głęboko sięgają w nasz kraj. No to może jeszcze tak już podsumowując o ogólnej pomocy, no i bycia dumnym z nas. Z nas wszystkich.
Właśnie, właśnie, przepraszam, tego nie powiedziałem. Bądźmy dumni z tej pomocy, której udzielamy. Każdy grosz, każdy rodzaj pomocy udzielonej Ukraińcom, którzy są w tej chwili w Polsce, procentuje na setki lat. To jest zupełnie nowa relacja polsko-ukraińska. Ci ludzie będą Polsce wdzięczni do końca swojego życia. Bądźmy dumni z tego, co robimy. Wszyscy po kolei. Lekarze, farmaceuci, radni, urzędnicy miejscy, wszyscy, wszyscy po kolei, wszyscy, którzy pomagamy. Bądźmy ofiarni i pomagajmy.
I bądźmy razem.
I bądźmy razem.
Życzę Państwu tego i nam.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.